Dzisiaj zaprzysiężenie nowego sołtysa naszego imperium.
Łubu dubu, łubu dubu, niech żyje nam prezes naszego klubu, niech żyje nam. To śpiewałem ja, Jarząbek.
Nasza uśmiechnięta władza, znana z tego, że szuka jakiejś podstawy prawnej, dzisiaj chyba problemów robić nie będzie, ale należy się spodziewać, że na ulice Warszawy wyjdą indywidua w rodzaju babci Kasi
Jarek! Zajmiemy cię niedługo!
i będą gryźć, pluć i tupać, więc miejcie oczy dookoła głowy. Ale tymczasem rzeczy ważne dzieją się nie tylko w stolicy, dzieją się również na prowincji, czyli u mnie. Wróciłem właśnie z urlopu, nadrabiam zaległości i wysyłam wam książki, które jestem wam winien. Jestem wam winien również podziękowanie za cierpliwość i wyrozumiałość, że trwał sezon urlopowy i wysyłka nieco się przeciągnęła. Żeby to przyspieszyć, użyjemy specjalnego narzędzia, którym jest mały komuszy siusiaczek Sasza. Sasza pojedzie do was z waszymi książkami, a zrobi to za karę. Teraz będzie ciężko pracował, bo przez całe życie był małym komuszym siusiakiem, więc wsiądzie teraz na skolektywizowany przez siebie rower i pojedzie zawieźć wam książki. Dokąd pojadą czorty i Sary, zaraz zobaczymy. Kożuchów, Bydgoszcz, Krąg, Dębica, Poznań, Nowa Sól, Pisary, Oleśnica, Świebodzice, Bukowiec, Szczecin, Kobylnica, Łomża, Zabełków, Świdnica, Mokrzyska, Janowice Wielkie, Brusy i Wrocław. Jeżeli chcecie, żeby i do was Sasza dotarł z książkami, zachęcam do wejścia na wymownie kropka p l, przy czym zastrzegam, że Sasza może dotrzeć także do Belwederu, a zatem panie sołtysie, proszę się nie krępować i czorty przeczytać. A państwu życzę wszystkiego dobrego, niech was wódz złogosławi.